Czy pan jest optymistą?
O, nie za bardzo.
A dlaczego?
No, takie sytuacje miałem, że nie mogę już iść na optymizm.
A myśli pan, że osoby, które myślą pozytywnie, mają łatwiej w życiu?
No ja, ja wiem, na pewno.
A dlaczego?
No bo jak sobie coś pomyślą, to zrobią, nie? A tak to nie za bardzo wychodzi.
A jest pan, e, jakby pan siebie określił? Taki bardziej realista czy pesymista?
No, nie, no ja chyba realista, tak.
Mocno pan stąpa po ziemi.
Tak, tak. No, znaczy się, jak noże układam, to nawet oczami w jedną stronę, tak, że przesadnie robię, sam siebie łapię na tym nawet.
Ja jestem urodzonym optymistą, proszę pani.
Optymistą?
Ja wszędzie szukam dobra i, i pozytywów. Nie skupiam się na tym, czego nie mam, tylko cieszę się z tego, co mam i jest fajnie.
A jak pan oceni polskie społeczeństwo? Jesteśmy optymistami czy bardziej pesymistami?
Nie wiem, ale myślę, że pesymistami jesteśmy, bo większość ludzi, których spotykam, znajomych, właśnie koncentrują się na tym, czego nie mają, co by chcieli mieć i to wywołuje u nich smutek.
Tacy narzekacze z nas trochę.
No, narzekacze, dobrze powiedziane.
A myśli pan, że będąc optymistą jest panu w życiu łatwiej?
Oczywiście, że tak.
A dlaczego?
No jest łatwiej, bo nie siedzę i się nie zamartwiam codziennymi jakimiś sprawami, tak?
Chciałam zapytać pana, czy pan jest optymistą życiowym.
Tak.
A w czym to panu pomaga? Myśli pan, że łatwiej żyć optymistycznie?
No myślę, że tak.
A jak nasze społeczeństwo pan ocenia pod tym względem? Jesteśmy optymistami tak ogólnie?
Nie wiem, trudno powiedzieć, nie wiem.
Jak pani patrzy na życie? Dobrze, czy raczej szuka tych negatywów?
Średnio. Nie, chyba dobrze.
Optymistka.
Mhm.
A myśli, myśli pani, że łatwiej w życiu jest myśląc pozytywnie?
Na pewno.
W czym to pomaga?
W samopoczuciu.
Jest po prostu weselej.
Dokładnie.
Super.
Tak, zawsze.
Optymistką w życiu?
Cały czas.
W czym to pani pomaga?
Chyba w takim lepszym odbieraniu świata. Jakoś tak, tak jak powiedziała właśnie Karolina, yy, tak jest chyba lepiej, wygodniej, znaczy wygodniej, um, łatwiej.
Łatwiej?
No, na, na pewno łat, łatwiej, yy, nie przejmujemy się tak wszystkim. Zresztą takie nastawianie się pesymistyczne no, do niczego nie prowadzi, tylko człowiek się zadręcza i nie wiadomo co zrobić. A tak optymistycznie jakoś tak lepiej, łatwiej się przychodzi, łatwiej na pewno.
Jest więcej uśmiechu na pewno.
Tak, tak, no to ja się cały czas śmieję, więc...
A proszę mi powiedzieć, jak pani nasze społeczeństwo ocenia? Jacy my jesteśmy tak z natury?
Chyba tak pół na pół. Jeszcze myślę, że do takiego... Jednak większość jednak patrzy faktycznie chyba pesymistycznie. Jeszcze tak podchodzi.
Ale widzi pani, że to się zmienia?
Tak, tak. Myślę, myślę, że tak. Myślę, że te nowe, młode pokolenie właśnie te tutaj, <laughs> tych starszych, no tych siedemnastolatków, to już myślę, że też już tak podchodzi. Na pewno się nie przejmują tak jak kiedyś nasi rodzice i dziadkowie.
Mamy Dzień Optymisty i chciałam się dowiedzieć, czy pan jest życiowym optymistą.
Jak tak długo żyję, to widocznie jestem optymistą.
A myśli pan, że optymistom jest łatwiej w życiu?
Na pewno.
Dlaczego?
Bez stresu. Człowiek i wolny się czuje. Tak. Nie ma problemów. Na emeryturze to człowiek już w ogóle nie ma problemów. Przynajmniej ja.
Czyli urodzony, nieurodzony, szczęśliwy optymista z tą życiową.
Tak, zgadza się.
Myśli pani, że łatwiej wtedy w życiu?
Tak.
Dlaczego?
Łatwiej po prostu, bo człowiek się tak nie martwi, nie? No. Człowiek jak jest optymista, to inaczej ten świat widzi, a jak jest pesymistą, no to...
Sami sobie lubimy stwarzać problemy, czy nie? Jak pani społeczeństwo nasze postrzega? Optymiści czy raczej pesymiści?
Nie no, najlepsi to są optymiści. <laughs>
Ale rzeczywiście to się y, zmienia i widzi pani, że jest coraz więcej tych ludzi pozytywnie myślących?
Chyba tak mi się wydaje. No, wie pani.
No, nie można być zawsze optymistą. Jednak bo trzeba czasem być realistą.
Czasami zejść na ziemię.
Tak, tak.
Ale myślisz, że optymistą łatwiej w życiu jest?
Mm, może nie łatwiej, może lepiej.
Bo?
No bo wtedy jest łatwiej przejść przez życie.
Jest bardziej kolorowe to życie i radosne?
Tak.
Okej, a ty jesteś optymistą?
Chyba tak.
Też chyba.
No to, to bywa, tak? Raz jestem, raz nie, ale czy jest łatwiej? Chyba tak. Optymistą jest być łatwiej.
A dlaczego właśnie jest łatwiej? Nie zamartwiamy się tak byle czym?
Bo nie ma się... Tak, nie ma tego z tyłu głowy, że kurde, coś znowu nie wyjdzie. Chyba jest lepiej.
Czyli pozytywna afirmacja.
Tak.